Witam, to ja was, oto ja, Kapusta. Witam was na dzisiejszym openingu. Wybaczcie kapuście, mnie. Odcinek 47, ale miałem chujowy nastrój. Przez tą aferę. Ale już mi przeszło, bo to był prank, więc jeszcze mam szansę. Pip, widzowie, widzicie, taka oto guma na was czeka. Albo nie, bo ja już mam jednego prokuratora za tą dwunastolatkę. Dobra, a teraz zobaczmy, co dzisiaj wyleci z gumowej pochwy. O, ja pierererererererer, co to jest, to tu, to ja nie wierzę, w końcu mnie docenili, tak jest współpraca, będą pieniądze, kapusta ma swoje gumy turbo, widzowie kapusty mnie. Zobacz widzu, 69 guma, unikatowy numer i 690 koni. Jest tylko jedna taka guma na świecie, jak tylko jedna jest kapusta ja. Jak chcecie taką gumę, to na dole w opisie obok subskrypcji, którą macie zasubskrybować kapustę mnie, jest opis i w opisie jest napisane opisany link do donate'ów i będzie losowanie. To wcale nie jest scam, bo jakby był, to by Wardęga nagrał, a nic nie nagrał, także jest legit, wszystko w prawie polskim. Elegancko haj. Na tym kanale nie ma żadnych podtekstów i wszyscy są pełnoletni.